Nie, nie będę już mówił do kamery, bo wiesz, bo potem jak mnie prezes złapie, to mam przerąbane. No. Także jesteśmy zadowoleni z warunków, jakie nam stworzono do pracy. I na tym się przede wszystkim skupiamy.
Pośladki kulszowo-goleniowe.
Przekonał mnie sam projekt, plany na przyszłość tutaj tego klubu. Naprawdę trener i dyrektor, tutaj prezes to bardzo ambitni ludzie. Widać, że są spragnieni jakiegoś większego sukcesu i generalnie jestem w szoku, że klub już teraz drugoligowy jest tak bardzo dobrze zorganizowany pod, praktycznie pod każdym względem. Organizacyjnie, infrastrukturalnie i obiekt tutaj, stadion jest naprawdę bardzo ładny. Takich klubów to na palcach jednej ręki można szukać w pierwszej lidze. Dlatego no, długo się nie zastanawiałem i zdecydowałem się właśnie tutaj przyjść do Stali.
Ale to przecież jeszcze ten, możesz oddać, przecież to nie będzie widać chyba, nie? Pierwszy raz miałeś, no to oddaj to po prostu. Myślę, że jak ja tak trochę dałem, to...
Pewnie, że oddam, dzwonię zaraz.
A jaki numer?
Dzwonisz, powiedz, że...
czterdzieści cztery.
A to nie.
Że to jest wprowadzenie w błąd i ja nie zapłacę.
sześć i pół tysiąca kibiców na meczu, no to sama przyjemność grać przy takiej publiczności, no gdzieś tam po to się, po to się trenuje, nie wiem, poświęca wszystko, żeby, żeby takie mecze rozgrywać, no i mam nadzieję, że takich meczów będzie jak najwięcej, że w tej drugiej lidze na, na większość meczów będzie przychodziła fajna, fajna liczba kibiców i, i to wsparcie będzie duże, no i, i będzie na pewno to pomagało całej drużynie, całemu klubowi.
Mam nadzieję, że to jest przedostatni raz. Mówię kiedyś chętny do pomocy,
Młody trener jeszcze zbiera doświadczenie.
Ale będą z niego ludzie?
Znaczy ludzie z niego są. Tylko czy będą przydatni ludzie, nie? To jest pytanie kluczowe.